Cześć, to Marek z Trybu Solo i dziś chciałem pokazać Wam grę Dark Souls The Board Game The Sunless City. To jest gra wydana przez Steamforged Games i dziękuję wydawcy za przesłanie egzemplarza do recenzji. Jest to gra oparta o grę komputerową Dark Souls, bardzo popularną grę fantasy, w której walczymy z różnymi potworami, bossami, bardzo często giniemy. W tej grze pewnie będzie podobnie. Więc jest to taki trochę dungeon crawler, trochę boss battler, będziemy walczyć z różnymi przeciwnikami, różnymi wrogami. Mamy tutaj mini bossa, mamy bossa, mamy trzech różnych bohaterów, gra jest od jednego do trzech graczy. Jest to też jedna z trzech podstawek, które wyszły w tym jakby nowej serii planszowego Dark Souls, bo kiedyś wyszła jedna planszówka, a potem to jest jakby druga edycja i oni wypuszczają po prostu takie pojedyncze zestawy, korsety. To jest właśnie trzeci korset, niezależny od tych poprzednich dwóch. Macie tutaj po prostu bossów, przeciwników, wszystko co macie w pudełku. Macie w pudełku to, co jest niezbędne do grania. Dziś będzie unboxing, chciałbym pokazać, co jest w środku. Oczywiście będzie drugi film za jakiś czas, w którym opowiem Wam, jakie są moje wrażenia z gry, jak się w tą grę gra, na czym polega rozgrywka. A dziś chciałbym z Wami zajrzeć sobie do pudełka i pokazać Wam, co znajdziecie w środku, więc zapraszam na unboxing. Zajrzyjmy sobie do pudła. E, grafika na, na pudełku jest bardzo fajna, bardzo klimatyczna. Pudełko jest też dosyć sporych rozmiarów. Tu z tyłu sobie możemy zobaczyć, co znajdziemy w środku. Głównego bossa, jakieś tam figurki, opis tego wszystkiego. Więc zajrzyjmy sobie do środka. Pudełko nie jest jakoś strasznie ciężkie. To jest też jedna z trzech podstawek tych korsetów, które wyszły do tego, powiedzmy, nowego, poprawionego Dark Soulsa, bo wcześniej też była jeszcze planszówka inna, ale to jest niezależny korset, jeden z tych nowych. Instrukcja ma trzydzieści jeden, trzydzieści dwie strony. Trochę tego jest, no trzydzieści dwie strony to nie jest mało, ale tutaj dużo rzeczy też będzie opisanych pewnie. No są jakieś grafiki na samą stronę, ale trochę tekstu jest. No trochę mechanik to na pewno będzie takich też walki i tego, jak walczą przeciwnicy, bo walka w tej grze jest głównym elementem jakby gry. I przypomina mi to bardzo Monster Huntera od też Steamforged Games, bo tam też wszystko się opierało właśnie na walce z bossami, z potworami. No tutaj nie walczymy tylko z bossami, bo mamy mini bossa i jednego bossa w pudełku, ale będziemy walczyć też z różnymi przeciwnikami, których zaraz sobie zresztą zobaczymy. Zobaczymy sobie ich tutaj w środku. Teraz mamy tak, kafelki planszy. One są dwustronne i z nich będziemy sobie składać plansze jakby. Nie ma tu takiej planszy jednej wielkiej, jak na przykład było w Monster Hunterze, tylko mamy po prostu cztery dwustronne kafle, czyli osiem różnych jakby plansz i z nich będziemy sobie składać, w zależności od tego, z kim walczymy. Karty spotkań będą nam pokazywać, jak sobie tą planszę ułożyć. To mamy różne miejsca, gdzie stawiamy wrogów, my się tutaj będziemy poruszać. Wygląda to bardzo fajnie. Każda ta podstawka z tych korsetów jest właśnie w innym klimacie, innej, innego regionu, innej jakby lokacji, którą odwiedzaliśmy w komputerowym Dark Soulsie, ale wygląda to w każdym razie bardzo spoko.
I tutaj mamy mnóstwo żetonów do wypstrykania. No, żetonów w tej grze troszeczkę jest. Tu mamy jednego z głównych bohaterów, Pyromancer. Ta gra jest od jednego do trzech graczy, ponieważ mamy no, trzech różnych bohaterów w tym pudełku, ale wydaje mi się, że jak mamy, jeśli mielibyście inne podstawki Dark Soulsowe, to na pewno bohaterów możecie sobie między nimi wymieniać. Do not punch out the character stat token. Ok, czyli tego nie pstrykujemy, tutaj pasek staminy, różne statystyki, spoko. Wizualnie w ogóle wszystko to wygląda bardzo fajnie, mimo że grafiki są częściowo wzięte z gry komputerowej, tak mi się wydaje, ale prezentuje się to w razie spoko. Herald, drugi bohater, mm, jakieś liczniki mamy do złożenia i trzeci arkusz Warrior, czyli trzeci, trzecia z klas, którą możemy grać. Kolejne znaczniki. Trochę tego jest, ale nie jakoś strasznie, strasznie dużo. Mamy trzy arkusze do wypstrykania, z czego część tych arkuszy to są po prostu karty jakby postaci. To mamy planszetkę kampanii, dlatego że ta gra, można powiedzieć, że rozgrywa się, to jest taka jakby mini kampania, gdzie zaczynamy tutaj, przechodzimy sobie po kolei przez różne lokacje. W każdej z tych lokacji odkrywamy plansz, kartę, która mówi nam, z kim będziemy walczyć, jak będziemy rozkładać sobie grę. Tu walczymy z mini-bossem, a tu walczymy z tym ostatecznym bossem. Po drodze też można sobie odblokować ognisko. Jeśli graliście w planszowego Dark Soulsa, to pewnie wiecie, o co chodzi. W tej grze, kiedy giniecie, no to nie przegrywacie permanentnie, tylko cofacie się do poprzedniego jakby ogniska, czyli takiego miejsca, powiedzmy, zapisu. Ale wszystkie, wszyscy przeciwnicy, których pokonaliście przed śmiercią, odradzają się, a wy możecie zacząć ponownie. I tutaj ta mechanika wiem, że też jest gdzieś wykorzystana. To mamy figurki, przynajmniej część z nich. Figurki są bardzo spoko. Ja to sobie tu odłożę. To są wrogowie. To jest na przykład Mimik, z którym, z którym będziecie walczyć, ale są bardzo fajnie wykonane. W ogóle też szacun, że te wszystkie mm, bronie są względnie proste, bo w tych grach często, znaczy nie w tych, ale w ogóle no, czasami zdarza się w grach, gdzie mamy figurki plastikowe, że te miecze są jakieś powyginane. Tutaj są nawet, nawet całkiem spoko proste. Jakościowo wydaje się właśnie bardzo fajnie wykonane. Ja tych przeciwników trochę kojarzę z komputerowego Dark Soulsa. Ja pierwszej części Dark Souls nie skończyłem niestety. Skończyłem Demon Souls, skończyłem drugi Dark Souls, skończyłem Bloodborne'a, jedynkę Dark Soulsów grałem oczywiście, doszedłem nawet gdzieś tam daleko, ale w którymś momencie przerwałem grę i potem ciężko mi było jakoś do niej wrócić i już jej nigdy finalnie nie skończyłem, czego do dzisiaj trochę żałuję. A kiedy wyszła trzecia, trzeci Dark Souls, to już byłem na etapie bycia tatą <laughs> z małym dzieckiem, już czasu nie było po prostu na granie w gry komputerowe, ale bardzo lubię tą serię Dark Souls komputerową. Tu mamy jednego bohatera, to jest chyba ten Herald. Tutaj mamy Pyromancer, czyli Piromantę i wojownika. Jak w planszowego Dark Soulsa też nie grałem nigdy. Grałem sobie tylko w Karcianego Dark Soulsa, którego wydał u nas Portal Games. E, oryginalnie też wydał to Steamforged Games, więc tego karcianego Dark Soulsa grałem. Planszowego nie grałem ani w żaden z tych nowych zestawów, z tych core setów, ani w tego planszowego wcześniejszego, który wyszedł kilka lat temu. Tu mamy Titanite Demon, czyli ten pierwszy, ten mini boss, jakby z którym będziemy walczyć. Tego pana to ja pamiętam z gry komputerowej, on siedział w jakiejś tam piwnicy. I z tego co pamiętam, rzucał jakimiś piorunami. Mm. Ok, czyli to jest mini boss. A tu mamy y, finalnego bossa, który składa się z dwóch tak jakby bossów. Oni się nazywają, żebym teraz nie przejęzyczył, Ornstein i Smough. E, to są dwaj przeciwnicy, z którymi walczycie. Oni są jakby jednym bossem tych dwóch przeciwników. Ale popatrzcie, jakość wykonania jest e, naprawdę moim zdaniem e, super. Super, bardzo fajnie to wygląda. Ja oczywiście figurek nie maluję, o czym już pewnie wiecie, ale jeśli ktoś maluje, no to tutaj przy tych dużych figurkach może się popisać i moim zdaniem są jakościowo lepsze. Też ten plastik jest taki twardszy, ładniejszy niż w grach od Cool Mini. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zresztą w innej grze, którą też niedawno pokazywałem tutaj, Monster Hunter od Steamforged Games, to też te figurki były bardzo, bardzo fajne. Tu mamy jakieś kości różne, w różnych kolorach, nie wiem, do ataku, do uników, do różnych rzeczy, które będziemy sobie w grze wykorzystywać. Jakieś woreczki, to jest do zrobienia liczników sobie. Woreczki wyjmiemy zaraz. I mamy tutaj tak, pierwszą część kart. Tu mamy jakieś różne karty ataku chyba naszych bossów. Ornstein, jakieś karty zachowania, co on tam robi, Smough, czyli ten drugi, druga połowa głównego bossa, Titanite Demon, czyli ten mini boss, z którym będziemy walczyć. I to mi właśnie przypomina, muszę powiedzieć, Monster Huntera, bo tam też były takie karty ataku, które dociągaliśmy, które pokazywały, jak dany tamten, powiedzmy, smok, potwór walczył sobie i tutaj jest podobnie. A tu mamy karty przeciwników. No i wam powiem, że ta grafika, no widać, że jest taka trochę wzięta jakby, kurczę, no z gry komputerowej, ale to nie są do końca jakby, <laughs> że tak powiem, print screeny, chyba asety z gry, a może przerobione, no ale wygląda to w każdym razie bardzo spoko. Bardzo mi się wizualnie ta gra podoba, jest taka ciemno-mroczna i też w ogóle bardzo pasuje do tej maty, którą mam na stole od Playmat. Oczywiście ta mata nie była robiona pod kątem <laughs> Dark Soulsa konkretnie, ale była robiona właśnie pod kątem takich mroczniejszych gier fantasy. No i do Dark Soulsa pasuje idealnie. Tu mamy karty spotkań. One są podzielone chyba na trzy grupy. Mamy tutaj w prawym górnym rogu symbol tutaj z jednym ognikiem, z dwoma. No to była ikonka dusz w komputerowym Dark Soulsie. W tym planszowym nie wiem, chyba też. W razie na pewno to pokazuje poziom trudności. I tych kart spotkań mamy, widzicie, całkiem dużo. Je sobie losujemy i musicie pokonać tych różnych przeciwników, zanim dojdziecie do mini bossa, potem do bossa. Na tym polega rozegranie tej takiej jakby powiedzmy mini kampanii. Każda taka karta mówi Wam, jaki jest cel, jaki jest objective, jakie macie reward czy nagrody, specjalne jakieś zasady.
Jakie, jaką planszę sobie rozkładacie, na której stronie, co się będzie pojawiało na poszczególnych miejscach. Także spoko. Widzicie, czasem niektóre plansze się składają z trzech arkuszy, trzech, trzech kafelków mapy, czasem tylko z jednego. No ale jest tego całkiem dużo, więc regrywalność w tej grze nie jest zła, mimo że macie jednego bossa i mini bossa, bo macie różnych bohaterów w pudełku, różne karty spotkań, więc za każdym razem te bitwy, które stoczycie, będą mimo wszystko inne. I tu mamy jakieś karty, w ogóle nie wiem, to są jakieś karty ekwipunku, zbroi, różnych rzeczy. Jest tego po prostu masa. I to jest też spoko, ponieważ w tej grze głównie chodzi o walkę i o tłuczenie przeciwników, rozwijanie swoich bohaterów, swoich postaci i zdobywanie właśnie różnych zbroi, broni, przedmiotów, czarów i tak dalej. Jest super. No i wizualnie bardzo mi się ta gra podoba. Kurczę, no wizualnie mi się ta gra podoba na tyle, że muszę się zainteresować tymi poprzednimi podstawkami, które gdzieś widziałem, że są dostępne u nas w sklepach. Znaczy po angielsku oczywiście, ale można gdzieś się tam nabyć. Hmm, bardzo to wygląda wszystko super. I to jest część kart, ale oczywiście to nie wszystko, bo tu jest druga część kart i tu jest dalej, dalszy ciąg tych wszystkich przedmiotów, które możemy, nie wiem, czy zdobyć jako nagrody za, no chyba jako nagrody za pokonanie tych różnych wrogów i przeciwników. No ale jest tego naprawdę dużo. Tu widzicie, chyba jakimiś kościami atakujecie, jakieś statystyki obrony. No ja w tą grę nie grałem, więc nic wam na ten temat nie powiem więcej, ale widzicie, że tych kart tych i tych jest całkiem sporo. No i tak się prezentuje ten planszowy Dark Souls, przynajmniej Sunless City, ta podstawka. Ja, tak jak mówiłem, nagram drugi film oczywiście, w którym powiem Wam, jakie są moje wrażenia z rozgrywki, ale muszę te wrażenia najpierw mieć, więc muszę sobie w tą grę zagrać, bo na razie, ups, na razie mamy tutaj po prostu unboxing i jeśli zachęcam do odwiedzenia mnie, zachęcam do odwiedzenia mnie na moim kanale za jakiś czas, kiedy będzie drugi filmik z Dark Souls, w którym będę Wam opowiadał, jakie są moje wrażenia z rozgrywki. Na ten moment to tyle. Dziękuję za obejrzenie. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę i trzymajcie się. Dzięki, do następnego razu. Cześć!